Trening, ale treningu nie było, bo mocno jak na Finlandię przystało, wieje tam wiatr i skoczkowie sobie zjechali po prostu ze skoku.
Takie dziury się wchodzi. No jo, na stoczni jo.
Jest taki specjalny filmik w internecie, na którym to e, widać.
dwadzieścia.
Trzeba jakoś się czasami rozerwać. Ciekawostka jest taka, że bardzo miło ze strony skoczków, że zawody w ten weekend e, w skokach narciarskich będą o dziewiątej, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę.
dwadzieścia. dwadzieścia.
Żeby szybko się odbyły, żeby ktoś wygrał i można było na spokojnie usiąść do meczu w Mistrzostwach Świata.
Góry nie będę kręcił. Ale dół mogę kręcić.
Skoczkowie też najpierw muszą gdzieś wyskoczyć, żeby później obejrzeć mecz.
Ale można.
Na moich myślach znamienia trwałe jest jak tatuaż. Smutna piosenka to nie ja,
Nie, chujowo należą, chujowo.
Niko świnie tam ma tam?
a zapomnieć jest
W klatce?
Tygrys,
trudno.
Chcesz mnie wyruchać, to spróbuj.
Tiger.
Jeszcze jeden raz
Jacek, nie kręć tego, bo źle robisz.
No nie, nie da rady.
taniec chcę ci dać.
Wiesz, koniec fali, tygrys, nie?
Chujowo, lepiej na stojąco.
O czerwonej sukni sen zimną wodą zmywa krew, bo we mnie krótko
Ale to wszystko można przejść tam w tamtą stronę, nie ma problemu.
Internet.
melodia zawierzy.
Pierdolę.
Nie, to fajne.
Bo we mnie
Mikro.